No to cześć, witam was wszystkich, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym już odcinku z World of Tanks. W tym odcinku zagramy sobie K W jeden S M popularnym sporcikiem. <clears throat> Troszkę o czołgu to to, że on posiada najlepsze działo na szóstym tierze. Jest to działo sto dwadzieścia dwa milimetry D dwa pięć T. No i to jest tak, kaliber to jest sto dwadzieścia dwa milimetry. Strzela tak coś koło czterech pocisków na minutę. Średnia penetracja na, z-, na zwykłym pocisku to jest sto siedemdziesiąt pięć. <clears throat> Ale na pewno tyle nie ma, będzie tam gdzieś ko przebija do stu sześćdziesięciu. sto sześćdziesiąt, sto pięćdziesiąt. No, przy-, znaczy no przebija, ale no niekiedy wchodzi za zero tak seteczkę to spokojnie przebija. sto dwadzieścia, sto trzydzieści, sto czterdzieści też. Później już jest troszkę problem, ale zawsze można, może zawsze można znaleźć jakiś słabszy punkt e, w tym dziale. Teraz średnie uszkodzenia to jest trzysta dziewięćdziesiąt na zwykłym A P ku. Teraz premium to jest dwieście siedemnaście penetracji. Nie wiem, nigdy nie strzelałem za amunicję premium, ale damage jest taki sam. Z wami nic nie mogę powiedzieć. Haków to jest sześćdziesiąt jeden penetracji, no i czterysta uszkodzenia. Nawet to jest, to jest, hajek to jest tylko tak, że strzelisz komuś koło gąski, no i już mu zrywa tą gąskę. Celność to jest zero czterdzieści sześć, czyli można powiedzieć, że to jest po prostu tragedia w tym czołgu celność. Celność z bliska nawet niekiedy <laughs> może sobie nie trafić albo gdzieś trafić w ziemię, nie wiem. No i także to by było na tyle, jeśli chodzi o działo. Jest trochę więcej o czołgu, to jest to. Czołg ma osiemset dziesięć punktów wytrzymałości, waży czterdzieści trzy tony z najlepszymi modułkami. No, to najlepsze zamontowane. Maksymalnie idzie czterdzieści trzy na godzinę, co jest po prostu bardzo fajne. Prędkość obrotu to jest trzydzieści stopni. Też fajnie. Pancerz. Pancer, pa-, pancerz jest po prostu jest gorszy niż w K W jeden. Tutaj na przodzie ma siedemdziesiąt pięć milimetrów pancerza. A tutaj ma sześćdziesiąt, tutaj z tyłu też ma sześćdziesiąt. Teraz pancerz, pancerz wieży to jest sto i dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt tam z tyłu. Jeśli widzicie takiego sporcika, to najlepiej nie celujcie mu tutaj w ogóle w wieżę. Tutaj, tutaj niemożliwe, żebyście się przebili, żebyście tutaj przebili sporcika. Jeśli celujecie, to spróbujcie celować tutaj w ten właśnie właz dowódcy, czy jak to się tam nazywa. Z boku wieży w sumie możecie strzelić, ale A widzicie sporcika z boku, no to albo celujcie on tu gdzieś w wieży w to, tak coś koło tego. Albo strzeluj, albo celujcie gdzieś tutaj, bo on tutaj ma zbiorniki na paliwo, możecie go podpalić. Z tyłu macie, no macie dużo miejsca do wyboru, ale polecam tutaj mu w pupkę walnąć. Z tej strony to albo tutaj w boczek wieży strzelajcie, to jest taka już płaska, prawie. Prawie już pod dziewięćdziesięcioma stopniami jest. No i tak jak przedtem tutaj. Słuchajcie, strzelajcie z przodu. Z przodu przybliżę wam tutaj troszkę. Strzelajcie tutaj w ten karabin, jak to jest słaby pancerz. Tutaj też łapie pociski. Jeśli widzicie, jeśli widzicie takiego sporcika, to tutaj nie walcie, bo tutaj niekiedy nie tutaj się może odbić. Jeśli strzelajcie, to strzelajcie też gdzieś tutaj, tak troszkę niżej. Mm, proszę, to było na tyle, jeśli chodzi o pokazanie, gdzie można strzelać. I tutaj to już zasięg widzę, to jest trzysta trzydzieści metrów, zakres sygnału to jest na tym najlepszym, najlepszym radiu to jest o czterysta czterdzieści metrów. Też żebyście, też żebym was nie kłamał, to wam pokażę, że K W jeden ma lepszy pancerz, tak. Ma siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt. Widzicie, jest prawie taki sam z przodu. Różni się czymś w ogóle? K W jeden jest szerszy, ale ten za to dłuższy. Dobra, także nie przyciągamy nic więcej, tylko dajemy. Mm, dobra, jesteśmy w bitwie. I jedziemy sobie, tak, jesteśmy najlepszym czołgiem. Tak, jesteśmy topowym czołgiem. Szczerze mówiąc, to za bardzo nie widzę szans zwycięstwa. Chociaż? Nie. Chociaż powiem wam jedno. Szanse są duże. Ja mam dwie T osiemdziesiąt jeden M trzy. Hmm. A jedno mają Martę trzeciego tier, tak, że my, my, my tutaj pojazdami wygrywamy tą bitwę pewnie. Mm, U dwa. O, K W dwójeczka z trollem, no to nam będzie tylko na strzała ściągać, więc... Więc się cieszę. Ja tutaj gram, to ja sobie tutaj... Lubię tak wjechać tym czołgiem. Aha, chciałem wam jeszcze powiedzieć, jak grać tym czołgiem. Tym czołgiem można sobie pograć ofensywnie, chociaż ja nie umiem grać tym, bo nie umiem grać w O T. No tak, <laughs> się nie ogarniam tak jakoś. Ale mogę wam trochę powiedzieć, jak ja gram tym czołgiem, jak możecie sobie pograć. Chcecie robić co najmniej czterysta D B na bitwę, to możecie grać tak jak ja. E, czyli wjeżdżajcie tutaj, czekacie na, czekacie na czołg, który się, który, jak, czeka, albo czekacie, aż coś wam wpadnie pod lufę, albo coś takiego.
Lol, oni stracili już trzy czołgi. Wszyscy się utopili, żal. I tutaj już Cromwell mnie wyświecił. Wiecie, tak to właśnie wygląda, ten, ten, ten czołgiem strzał, czterysta damage'u, gościu już raz strzała i został. No. Wiecie, wszystko dzięki mnie. Wyświeciłem gościa, zrobiłem na nim cztery, trzysta damage'u. Wiecie, tak może to może właśnie fajnie zagrać tym czołgiem. Nie, że fajnie, ale wiecie, o co chodzi. Można tak zagrać, żeby zrobić chociaż te trzysta damage'u. A o to chodzi, żeby chociaż robić to trochę to damage'u. No właśnie to wjechałem tam na środek, tylko żeby tam coś podświetlić, czy coś czasem nie pojedzie. Przecież tak, też plan był mój tam, żeby tam wjechać, ale tam już się raczej świeciłem, więc... Tylko Odwika tutaj z nami jedzie, bo... Tam są, tam zaraz rozwalam. Tutaj, żeby tylko wyświecili te dwa czołgi, tutaj sprzedam pestkę i się stąd też biorę. Ten Cromwell też czemu nie świeci? Co robi w ogóle ten Cromwell? Ja jestem topowym czołgiem. Odbiłem się od niego, szczerze tragedia. Dobra, tutaj muszę, nie mogę ryzykować, co masz trzy arty. No, trzeba tutaj te gąski naprawić. Znów gąskę, znów gąskę! No chyba jest jakiś czołg. Okej, gąska naprawiona, ruszamy. Jest dwa do czterech, nie wygląda to zbyt ciekawie, jeszcze nie mam połowy H P. Gdzie jest to T trzy cztery w ogóle? Mógłby mi to ktoś powiedzieć? Dobra, jak pan idzie tutaj świecić. Sentai side scrapem. Dobra, tak. Dupa, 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 nie trafiłem w to T trzy cztery. Stoję tutaj tym side scrapem, gość ma pewnie na mnie piękny ostrzał. Dobra, mnie to za bardzo już nie interesuje. Oj, to Marcia już widzę to. Co robi te, co robi ich ten, co robi ich arta, Jezus, tragedia. Hellcat, o Jezus. Teraz tutaj z Cromwellem musimy sobie z tym Hellcatem raczej poradzić. Sami. Ten Hellcat. Arta. Tankę. Jest, zostaw gąskę, Cromwell, kończ go. Co ten Cromwell robi tak a propos?
Cromwell, Cromwell też już padł. Też teraz zaraz już do mnie strzelają. <laughs> Tak się właśnie, tak się kończą bitwy z zajebistym teamem. Też po prostu tragedia. Też tutaj nie mogłem zagrać. Powiem, że też była moja piąta bitwa pod rząd z takim noob teamem. Rzekł wam się, no dwunastu po prostu tragedia, też nam wyjeżdżam, też nikt nie świeci. Też jakieś T trzy cztery może sobie strzelać. Tragedia goni tragedię. Leorka się jedzie utopić. No się nie udało jej już. Sporcik ciągnie tego? W silnik dostał. Sporcik też, znaczy grill też strzelił. Jakiś snob. Ale że kto jest? No bo ta ósemka nam sama nie wygra bitw, no po prostu skandal. To jest po prostu skandal, też nienawidzę grać na tej mapie. Też taka beznadziejna mapa, też tutaj nie wiadomo gdzie się jedzie, gdzie jechać, gdzie nie jechać. Tyle wam powiem. Też ładnie omalowany, też ładnie pomalowany ten czołg. Gdzie jest zarąbisty czołg? Ja za godzinkę mam C W, ja tu jest cały czas mam takie nieudane bitwy tym sportem. Właśnie naprawdę będę do, będę do czasu tego C W męczył z nagraniem tego. Dobra, dobra, kończcie tą bitwę tylko szybko. A nie, bo tą bitwę jeszcze można wygrać. No, można ją jeszcze wygrać. Do dwunastu. Nie uda się. O, naprawił sobie tą ósemkę, więc widzę, że gościu też jest jakiś... Też nie wiem, też nie jest jakimś takim złym graczem. Gdzie jest ten Hellcat? Tutaj jest tutaj chyba wszyscy to mają kamo u nich. Nie dostał czasem w gąskę? Nie. Osiem gdzie teraz side scrapem wyjeżdżał. Został w gąskę. I Hellcat to te go teraz rozjedzie. Ale sam skapestka Hellcata. Szybko naprawia. Teraz T S cztery osiem pięć został w gąskę. To jest O T osiem. Zresztą mu raczej nie udało wygrać tej bitwy, chyba że to Hellcata zniszczy. I ładnie. Hellcat już, znaczy jest nie Hellcat, tylko T trzy cztery osiem pięć jest, jest już mu na strzała. To, to T trzy cztery cztery już nie powinno pokazywać. Tak. A to ósemka teraz tutaj wjeżdża sobie. Nie, że będzie kampiła, ale że... Żeby był większy dystans, żeby się tam dingali od niego. Teraz skoczył to Hellcat, żeby nie objechał tej A T ósemki.
Właśnie teraz o to chodzi. Że jak Helka, że jak Helka dobiedzie, to ma tę ósemkę, no to już jest po niej. Ja wiem, że tutaj też teraz nie może dostać nawet w gąskę ta ta ósemka, nie może, nie może jej zostać zerwana gąska. Ładną peskę teraz chodzi jej ta ósemka, teraz będzie strzał, teraz. Teraz, teraz za to osiem się będzie, będzie musiał strzelić. Gdzieś tam, to też chamską pestkę strasznie sprzedało. No i padł. Hajkat go rozwalił. Też tragiczna bitwa też, też to nic nie zagrałem strasznego. Strasznego, że nie, ale też w sumie nie miałem co tutaj zagrać, bo też tam nie świecili w ogóle tych czołgów. sto expo, Jezus, cztery tysiące na minus wyszłem. O Jezus, tragedia. Tra tragicznie po prostu mi się teraz gra tym czołgiem. Bo po prostu takie tragiczne teamy mi rzucam. Dobra, to jedziemy jeszcze jedną bitewką, że teraz się uda jakąś normalną zagrać. Lakeville, jakieś tam czołgi są. Proszę cię, proszę was wszystkich ludzie, żeby mnie teraz rzuciło na jakiś normalny team. Jeśli znów mamy gorsze arty od nich. My mamy M cztery D, mamy M trzy, M siedem Priest. Tragedia. Dobra, dobra, dobra. Stock. Chcę robić, co tam pisze. Ej, tej wszystkie zgasiłem. Sorry, jak teraz coś słyszeliście, ale sobie otarłem ręką mikro niestety. Że tak przez przypadek. Ale rzuciło mnie tutaj z górnego kapa, więc... <clears throat> Więc można sobie fajnie pograć. Bo bardziej lubię grać na tej mapie z górnego kapa niż z dolnego. Jakoś tak lepiej się wjeżdża w to miasto. Są większe możliwości. Lagi, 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 ale okej. Pasowałoby nowy komputerek w ogóle kupić sobie. Ja się teraz mam taką rozkminę, co sobie kupić. W sumie o, podkład, o podkładce chłodzącej sobie myślę, bo mi się strasznie grzeje ten mój laptopek. Nie, nie wiem, co by mi to dało, jeszcze ja tam popytam ludzi. A jakby to coś dało, to ja, to ja się nawet nie będę zastanawiał, tylko wezmę sobie, kupię tam w Media Expercie, tam jest taka, są takie w ogóle fajne, fajne podkładki. Chudziałby mi to lapka, bym mógł, później bym... No. dwa, jeden teraz. Nie ma czasem gąski zerwanej?
Tam jest Cromwell, więc... Są trochę lagów na tym celowniku. Ojej, ja mam flaga. Po prostu jest niemożliwe przy tym, przy tym jak mi dzisiaj rzuca. To jest mój chyba pierwszy frag od kilku bitew. Dobra, muszę się tutaj skupić na grze, bo... Tragedia. Chyba side scrapem sobie nawet wyjadę teraz. Ojej, źle, że to zrobiłem. Czego tutaj nie ma, nie. Nic się mi nie wyświeciło. Z tym Cromwellem co sobie się będzie M sześć stokowa strzelała. Teraz, o, teraz zrobię kamikadze i rozwalę tą V K zero jeden D. Jezu, coś do mnie dzwoni. Hi. Ktoś do mnie dzwoni, nie pierdzieli, nie odbiera. Teraz będziecie słyszeć, jak do mnie na domofon dzwonią. Kurwa fałka. Dobra. Dobra, nie dodzwonili się, czyli już dadzą mi spokój. Tym jest sto jeden M jeden, nie, nie, nie kojarzę tego czołgu, szczerze mówiąc. To jest siódemka. A to, to, to. Nie wiem czemu, ale jakoś te deki tam się kojarzą tak od pierwszego do szóstego tieru? I tyle. Później to już tak... Później to jakby to już, szczerze mówiąc... Tak jakby już nie było w ogóle T D-ków. Nie wiem, co tak jakoś mi się wydaje. O Jezus, myślałem, że dostanę jakiegoś chamskiego strzała, bo miałem laga. Prawie, prawie, ale widzieliście prawie, pra, pra, prawie go zdjąłem. M sześć stokowa zrobiła pewnie więcej damage'u i... I, i tyle killi co ja na wymaksowanym czołgu. I teraz A T siedem nam skapuje bazę. Kurwa, trafił mnie za zero. Ale Arta teraz będzie po mnie prała. Muszę się to jak najszybciej schować z tym budynkiem. Teraz najważniejsze, żeby ten skaucik coś zrobił z tym Tedekiem. Dobra, Tedek dostał, dobra, Tedek padł. Tylko nie zrobiłem wyjątkowego wyniku w tej bitwie. Tak, teraz tarta ma na nas przestrzał i, i nigdy nie pomyśli, żeby ją zdjąć. Chyba nie wiem, sobie nie naprawić tej arty. A zakopowanie jest ludzi więcej expa, więc cap, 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 more exp. Cap, more exp.
No widzicie, jak można zagrać przykładowo bitewkę na tym Lake Willu. To jest ludzie, kapujcie to! Ci ludzie w ogóle nie chcą expa, co za idioci, Jezus. Tragedia, tyle wam powiem, tragedia. Jakbyście chcieli wiedzieć, no to on dwa razy więcej expa, no, tam kilka razy więcej expa się dostaje za kapowanie bazy niż za, niż za upierdzielenie wszystkich czołgów. Tyle wam powiem. Ja to tutaj rozwalę, bo i tak. Zaraz, zaraz się okaże, że jakaś ratowni pierdzielnie i padnę. Tak, jeszcze teraz niszczą czołgi. Aha, tak. Tak. Te, teraz jeszcze Habler upierdzieli jednego czołga. Albo może się uda nawet do osiemdziesięciu skapować i dostanę okupanta. Też tak w to nie liczę. Hamel jako pierwszy teraz padnie. Hamel ma jeden H P, jeszcze udupi jakąś artę. Czy dziesięć sekund. A to może mi się uda. Nie wiem, czy, nie wiem, czy za zniszczenie wszystkich pietów za skapowanie do iluś tam można dostać jakiś medal. O Jezus. czterdzieści jeden zniszczyłem sześć, jeszcze to przydupczymy. osiem, siedem. Dostanę okupanta. G G. Tak, dostałem okupanta. Dzięki, dzięki panowie. No i widzicie, to, to jest po prostu bez sensu jechanie tam dobijanie tych czołgów, bo tam jeszcze te arty ile udupczyły? Z cztery co najmniej czołgi nam udupczyły te arty tam. Na samym końcu. Okupant czternaście tysięcy expa sześćset. Znaczy Jezus, czternaście tysięcy kredytów sześćset expa. Byłem prawie najwięcej, bo wiecie, nie zrobiłem jakoś damage'u dużo. Ale za to, za to kapowanie dostałem. Jezu, jak to ładnie narabia damage'u. Dobra, także w tym odcinku to by było na tyle. Jeśli się wam spodobał, to subskrybujcie, lajkujcie, lajkujcie, oceniajcie, komentujcie, co tam jeszcze chcecie. Zapraszam was do oglądania kolejnych moich filmów. Trzymajcie się, cześć.